Ogólnie mam FIFA siedemnaście, nowszej nie posiadam i rozegram sobie teraz mecz Polska-Łotwa. To jest ogólnie oficjalny herb Łotwy, aczkolwiek jak patrzyłem na FIFA siedemnaście, niestety Łotwy nie ma. Dlatego, proszę Państwa, wziąłem ich. To jest drużyna z Premier League. Kolorki mniej więcej się zgadzają, także no, do boju Polacy. Grosicki. No niestety, Polska jak zwykle chuja gra. Czekaj, jak to się robiło? Dobra, dobra, cieszynka, cieszynka.
No, bardzo ładnie strzelił rzut karnego.
To nawet nie moja wina, sam wpadł w Mączyńskiego, kurwa.
Uderzył spokojnie, bardzo precyzyjnie.
Czy tam chuj wie kogo.
Spójrzmy na tego.
Pewnie każdy, co gra w FIFA siedemnaście i... Znaczy siedemnaście, w ogóle każdy, co gra w FIFA, wie, że jak się straci bramkę, to na sto procent obrona dostaje wylewu i można raz, dwa od-, odrobić straty. No i odrobiłem straty.
Rozstrzygnięcia jest nadal otwarta.
Go Milik, go Milik, kurwa, go Milik.
Spoglądamy na powtórkę. W jego wykonaniu wygląda to na dziecinnie proste.
Tak, ale widać, że on wie, co robi. Przechytrzył całą...
Standardowo na Polskę przeg-, y, już przegrywają.
Świetnie! Zobaczymy, czy utrzymają to prowadzenie do końca gwizdka.
Znowu ten sam chyba typek.
Nie zostało już wiele czasu, a przeciwnik musi się teraz czuć jak po nokaucie.
Kurwa.
Po bramce w takim momencie przeciwnicy praktycznie stracili szansę na wyrównanie.
Ja jebę.
Chyba
Zakończył się dwa jeden dla Łotwy.